Cześć, tu Couch Crew. Witamy Was w kolejnym filmie o Brawl Stars.
Sprawdzimy dzisiaj tryb rocznicowy i dowiemy się, co ciekawego można w nim wygrać. Miłego oglądania! Przetestujemy dzisiaj wydarzenie rocznicowe, tak? Tak to się nazywa?
Chyba tak. Ale coś z rocznicowym.
Tak, w zbiorach klejnotów. Ja już widziałam, że tutaj trzeba wygrać kilka razy z rzędu i w zależności od tego, ile razy uda się wygrać, to dostaje się punkty. Bo przed nagrywaniem udało nam się przetestować jedną planszę, która nam się zakończyła zwycięstwem. Zobaczymy, jak pójdzie teraz. Na początku trochę nas pokonywali. Ło! Ale ten Colt mnie zbombardował. Uciekaj, bo masz 6 klejnotów, jesteś cenny.
Lubię Nitę i dobrze nią jestem nawet.
Popatrz, tutaj mnie Stu atakował. Ten Colt jest dobry. Też gram Coltem, ale on we mnie celuje takimi petardami, że nie jestem w stanie czasem uciec. No, muszę tą szelkę wykończyć. Mamy klejnoty, uciekaj do tyłu. Żeby nie było tak, że cię...
Chodź ze mną.
Idę, musisz zabrać moje klejnoty. O ja, ale tam masz zmasowany atak. Czy ci się uda to przetrwać? Niestety, ale teraz już raczej.
Nie!
Popatrz, Edgar, który z nami gra w drużynie, chyba się wkurzył, że tak zmarnowaliśmy klejnoty.
Przecież.
Uwaga, idzie ten Colt. Ale pokonany. I zwycięstwo. Pięknie.
Dobrze nam poszło nawet.
Też tak myślę. Nawet byłam gwiazdą drużyny.
Ja nie.
Popatrz, 75 monet za zwycięstwo numer 2.
No, fajnie.
Ja tutaj mam stosunkowo mało pucharków, więc już mam 3 rzeczy odblokowane, wyobraź sobie.
Ale... A to na górze?
To jest urok. Nie, to na dole. Z karnetu, zadymiarza.
Przeciwko mamy Sandy albo Gina, nie wiem.
Damy radę.
Sandy.
Jakoś mam wrażenie, że jak tutaj idziemy na środek, to na początku nas zawsze rozgramiają, a później my ich z kolei.
Ło, załatwili mnie. Lubisz grać Nitą?
Tak.
Jak ci się jej supermoc podoba?
Jej niedźwiedź jest dominujący.
Mi się bardzo podoba jej niedźwiedź, ponieważ tak naprawdę to jest dodatkowy gracz w drużynie, bo też zadaje obrażenia. Wydaje mi się, że ci są lepsi od poprzednich, a tobie?
Też.
Ale też mi się wydaje, że my jesteśmy lepsi od nich. Ło, jak mnie zamroził Dynamike. On ma chyba jakieś efekty dodatkowe, jakiś gadżet, tak? Wiesz?
Mhm.
Też masz w swoim Dynamike'u taki gadżet? Kacper?
Zamyśliłem się, ale wszystkich rozwaliłem tam i nie mam.
Nie masz. Popatrz, ja mam 10 klejnotów, 11, ale gonią mnie. Tak, ale uciekam tutaj, odzyskuję punkty życia, zaraz będę gotowa do walki.
Widziałeś, co zrobiłem, że tak wleciałem do środka, żeby ciebie nie...
Pięknie. A ja... Ty widziałeś, że mi jeszcze tam Dynamike pod nogi rzucił bombę, ale na szczęście koniec rozgrywki. Zwycięstwo numer 3.
Ej! Dostaliśmy 1000 monet!
1000 srebrnych, 1000 fioletowych monet, super. A ja tutaj jeszcze mam wydarzenie deszcz monet, no ekstra, ekstra. Bardzo mi się podoba.
No.
I 4 rzeczy w pasku na dole.
Łatwe. Łatwi są przeciwnicy w ogóle.
Zaczynamy kolejną grę.
Prawda?
Tak, dzisiaj są faktycznie dość łatwi.
O, jakaś mapka.
Czekaj, my gramy teraz...
W coś innego.
Jak to się stało? Samo się przełączyło? A może to tak jest po prostu, że się kilka różnych plansz przechodzi? Dobra, to jest w każdym razie chyba nagroda, więc nie możemy się dać zabić. Chowajmy się może tutaj, jak oni będą podchodzić, to wtedy ich będziemy atakować. Co o tym myślisz? Mamy bardzo dużą przewagę, 9 punktów, ale już mają 5. Ach, 8. Czekaj, muszę złapać tego Daryla. Trochę tutaj zmarnowaliśmy naszą przewagę przez to, że was zabili. Ale odrobimy ją. Mam taką nadzieję. Jaki Daryl skubany. Widziałeś, że się schował w krzakach? I ja już 2 razy miał mało punktów życia. Ja 2 razy chciałam go zabić, a on mi uciekał i wiesz. Patrz, Bea prawie tutaj zginęła, ale udało jej się schować i odzyskać punkty życia. Jak ci idzie?
Fajnie.
Chodź się wycofaj troszkę, bo masz za mało życia.
O ja. Ale zepsułam teraz. Ale mamy nadal przewagę. 24 sekundy. Musimy się tutaj wycofywać, bo oni nas w końcu dogonią na ostatnią chwilę. Chodźcie, chodźcie do tyłu. Jak mamy przewagę, to nie ma po co tam iść. Ja tu jeszcze super mocą swoją z tyłu uderzę. 3 punkty przewagi. Pięknie.
Ale ja już myślałam, że przegramy.
Na krawędzi.
Tak, to było to samo.
150 monet teraz mamy.
Ale to było to samo.
I zaczynamy.
Tylko jakieś inne mapki.
Zrobimy teraz tak, że sprawdźmy, co ja odblokowałam. Tyle rzeczy. Skrzynka zadymiarza. Uwaga, Kacper, popatrz. Monety, standardowo, punkty mocy. Szmaragdziki, klejnoty. Czy one są przydatne? Tu znowu monety, punkty mocy i czy będzie coś ciekawego w kolejnych skrzynkach? Niestety nie. Ale na dzisiaj to już wszystko.
Jeżeli film Wam się spodobał i chcecie więcej filmików z tej serii, to zostawcie łapeczkę do góry. Pa, pa!
Do zobaczenia!